Personel i pacjenci sanockiego szpitala pikietowali pod siedzibą NFZ. Nowy rok, wyższe opłaty. Czy jest się czym niepokoić?
W naszych stawkach podatkowych na rok 2010 przewidzieliśmy wzrost podatków tylko o 1%.
Niebywały sukces ucznia Państwowej Szkoły Muzycznej w Sanoku. Bartek Głowacki wystąpi na Eurowizji. W serwisie sportowym powiemy o niecodziennym widowisku na torze lodowym. Kończy się cierpliwość pracowników i pacjentów podkarpackich szpitali. W czwartek pod budynkiem Narodowego Funduszu Zdrowia w Rzeszowie odbyła się manifestacja przeciwko aktualnej polityce NFZ-u. Z Sanoka do stolicy województwa pojechało dwa autokary z protestującymi.
Nasz kontrakt ma być o 20% niższy. No co to oznacza? No to oznacza kłopoty dla pacjentów wynikające z większych kolejek do zabiegów, z większych kolejek do diagnostyki. Oznacza to również redukcję prawdopodobnie personelu szpitala, co również przekłada się na jakość opieki lekarskiej, medycznej, pielęgniarskiej.
Finansowanie szpitali na Podkarpaciu jest niewystarczające. Mówiąc krótko, nie starcza na leczenie wszystkich pacjentów. I w tym roku niestety doszliśmy już całkowicie do ściany. No nie ma już w tym momencie, nie ma możliwości, żeby dokonać krok w tył. Po prostu skończy się to wszystko katastrofą, dlatego walczymy o to, aby Narodowy Fundusz Zdrowia jednak w większym stopniu finansował leczenie pacjentów najciężej chorych w podkarpackich szpitalach.
Czasem już myślę, co mamy robić jako samorządowcy, jako dyrektorzy szpitali, jako cała załoga, żeby ten dostęp do świadczeń był lepszy, żeby do komunikacji naprawdę nieraz człowieka ogarnia rozpacz. I tu jest chyba taki gest rozpaczy.
Przypomnijmy, proponowany kontrakt dla sanockiego szpitala w tym roku jest niższy o 1 200 000 złotych od ubiegłorocznego. Co gorsza, Narodowy Fundusz Zdrowia jest dłużny placówce ponad 5 milionów złotych. Przedstawiciele NFZ-u liczą na kompromis, chociaż od razu mówią, że dodatkowych pieniędzy na kontrakty nie będzie.
Jeżeli chodzi o nasze stanowisko, no to w zasadzie się nic nie zmieniło. Środki pozostają dalej takie same, zostały rozdysponowane w taki sposób, że nic nam w rezerwy nie zostało. Wydaje nam się, że zostały Rozdysponowane w najlepszy sposób z możliwych, z tego, co było. Nic nie zanosi się, że będzie więcej tych środków.
Podkarpaccy samorządowcy nie tracą jednak nadziei. Na specjalnym konwencie, który zwołano po pikiecie, zastanawiali się, co zrobić, żeby wszystkie polskie szpitale i pacjenci z różnych regionów Polski byli traktowani tak samo.
No, nie wyobrażamy sobie, żeby te szpitale nie funkcjonowały. No, my sobie tego nie wyobrażamy. Natomiast ktoś na górze pewno sobie wyobraża, bo dając tak małe pieniądze na te nasze szpitale, decyduje, że tych osób przyjmowanych będzie mniej, że te nasze osoby to powinny jeździć do województw, które są lepiej finansowane na służbę zdrowia, które no, mają pieniądze również na inwestycje, no bo jeśli tam jest średnio na mieszkańca o 400, 300, 200 zł więcej niż na Podkarpaciu, to z tego powstają olbrzymie pieniądze i tych pieniędzy na inwestycje w tych szpitalach jest o dużo więcej. Natomiast u nas, no, jeśli nie będziemy inwestować, a są wymogi, szpital będzie funkcjonował, dany oddział funkcjonuje, jeśli spełnia wymagania.
W tej chwili członkowie konwentu wysłali list otwarty do prezydenta i premiera informujący o niepodpisaniu kontraktu oraz powołaniu zespołu 12 osób, które zajmą się negocjacją z NFZ-em. Jeżeli te działania nie pomogą, na przełomie stycznia i lutego w Warszawie planowana jest duża manifestacja. Nowy rok zmienia cyfry nie tylko w kalendarzu. Te zazwyczaj zmieniają się także na rachunkach. Wraz z 1 stycznia podrożała cena wody. Wiadomość, która wypłucze większe sumy z portfeli sanoczan, wcale ich nie cieszy.
Dużo wody się zużywa, więc to na pewno po kieszeni pociągnie.
Oczywiście, że martwi, bo są takie duże opłaty, wszelkie różne inne koszty i woda, i to uderza po kieszeni oczywiście zawsze najbiedniejszych.
W porównaniu z budżetem domowym na jak jest więcej osób, to jest dużo, no bo wie pan, jednak wodę trzeba korzystać z wody, prawda?
W 2009 roku łącznie za kubik wody i odprowadzanych ścieków płaciliśmy 6 zł 85 groszy. Teraz płacić będziemy 7 zł 48 groszy, czyli drożej o 63 grosze. Na podwyżkę miało wpływ kilka czynników.
Jest wiele przyczyn, które powodują, że z roku na rok cena wody i ścieków jest wyższa. Na przykład energia elektryczna, na przykład fundusz płac, choć oczywiście nie w jakimś tam wielkim stopniu, ale choćby w takim pokrywającym inflację.
Wiele jest także przyczyn technicznych. To, że mamy stare sieci, mają już swoje lata, ulegają awarii, ich usuwanie to także dodatkowy koszt.
Oprócz cen wody wzrósł także podatek od zajmowanej powierzchni lokalowej. Zdaniem urzędników ta podwyżka nie uderzy nas odczuwalnie po kieszeni.
W naszych stawkach podatkowych na rok 2010 przewidzieliśmy wzrost podatków tylko o 1%. W przypadku mieszkań, budynków mieszkalnych wzrost stawki 1% faktycznie wyniósł dosłownie 1 grosz, czyli stawki wzrosły w zakresie mieszkań z 0,59 zł do 0,60 zł.
Paradoksalnie, oszczędzanie wody powoduje wzrost jej ceny. Koszt produkcji bowiem pozostaje taki sam, ale różnicę w tej sytuacji zmuszeni są dopłacić odbiorcy. Wobec wyższych rachunków, szczególnie na początku roku, warto pamiętać, by szczegółowiej planować domowy budżet. Uwzględnione wcześniej wydatki mogą ustrzec nas przed wpadnięciem w finansowy wir.